Dzisiejszy fragment Ewangelii to trzynasty rozdział, fragment trzynastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana, umiłowanego ucznia Jezusa Chrystusa, jak wszyscy o tym wiemy. W ubiegłym tygodniu, w niedzielę Dobrego Pasterza, to był dziesiąty rozdział Ewangelii według, no właśnie, świętego Jana, umiłowanego ucznia Jezusa Chrystusa. Tygodniowy, przepraszam, fragment pokazywał nam dobrego pasterza. Dobrego pasterza. W czym owa dobroć tego dobrego pasterza się wyraża? No w tym, że on życie swoje oddaje za swoich przyjaciół. Trzeba niejednokrotnie dać, no właśnie, trochę czasu sobie, żeby te słowa Jezusa Chrystusa wybrzmiały dobrze, no właśnie w naszej wyobraźni, w naszym rozumie. Ja jestem dobrym pasterzem, mówi Pan Jezus. Dobry pasterz. Pan Jezus nam tłumaczy, na czym to dobre pasterzowanie Jego wyraża się i w czym to dobre pasterzowanie, dlatego że każdy z nas został również przez Jezusa Chrystusa powołany do tego, jednocześnie uzdolniony do tego, byśmy mieli, mając udział jako przedmiot Jego pasterzowania, jednocześnie na co dzień stawali się również podmiotem dobrego pasterzowania, to znaczy, no właśnie, żebyśmy ni mniej, ni więcej, ale dokładnie tyle, tylko tyle i aż tyle życie swoje oddawali za swoich przyjaciół. Bo przecież na tym to polega. Na tym to polega. Dobry pasterz życie swoje oddaje za swoich przyjaciół. A jeśli jeszcze troszkę dolejemy oliwy do ognia, do tego fragmentu, jeżeli jeszcze dopuścimy do głosu Pana Boga przemawiającego ustami świętego Pawła Apostoła, to tam nagle dowiadujemy się, że Chrystus oddał za nas swoje życie wówczas, kiedy byliśmy Jego nieprzyjaciółmi. W ogóle się w głowie nie mieści.
Popatrzcie, jak elegancki w obyciu wobec nas jest Jezus z Nazaretu. Jak bardzo wysoko podnosi nam poprzeczkę, bo przykazanie, czyli nakaz miłości wobec bliźniego, to wcale nie jest nowe przykazanie, jak żeśmy śpiewali niedawno, przed chwilą rozpoczynając mszę świętą. Przykazanie nowe daję wam, no właśnie, abyście się wzajemnie miłowali. A przecież w Starym Testamencie, bo mówiąc dziesięć przykazań Bożych, korzystamy z mądrości zawartych w Starym Przymierzu. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. Mój Boże, aż serce boli mówiąc. I uwaga, a bliźniego swego jak siebie samego. A więc to nic nowego. Na czym nowość Jezusowego przykazania, Jezusowego prawa polega? On już wyraźnie mówi poziom owej miłości wzajemnej, tak jak ja was umiłowałem. A dobrze wiemy, że ta miłość Jezusa Chrystusa wobec tych, których On umiłował, no była taka, że czasami jak się odezwał, to, mój Boże, faryzeuszom aż w pięty szło. Że Jezus z Nazaretu to nie jakieś takie lelum polelum. Jakiego mnie, Panie Boże, stworzyłeś, takiego mnie masz. W zdrowym ciele, zdrowe ciele. Broń Boże. Jesteśmy w dniu, kiedy kolejny następca świętego Piotra Apostoła, kolejny papież na urzędzie apostolskim rozpoczyna swoje posługiwanie. Właśnie skończyła się msza święta inaugurująca jego posługiwanie ludowi Bożemu Nowego Przymierza. Ale kiedy patrzymy na Jezusa Chrystusa, to On swoje publiczne posługiwanie no, rozpoczął od wezwania do nawrócenia. Czyli do tego, że no, zaczął pokazywać, przypominać ludziom, że kierunek marszu obrany przez nich jest niewłaściwy, że idą nie w tę stronę, że idą nie ku niebu, że nie, zmia- nie zmierzają każdego dnia, konsumując chleb powszedni, nie zmierzają do domu Ojca, nie zbliżają się do domu Ojca, który jest w niebie. No mój Boże, no ale się od Niego oddalają.
Pierwszy papież, kiedy rozpoczęły się prześladowania uczniów Jezusa Chrystusa, kiedy no właśnie postanowił opuścić mało gościnny dla wyznawców Jezusa Chrystusa Rzym, to Pan Jezus w wizji, którą, mój Boże, Henryk Sienkiewicz nam przypomniał, zadał mu bardzo istotne py- pytanie. Quo vadis? Przepraszam, to akurat Piotr zadał pytanie Panu Jezusowi, Quo vadis, Domine? Dokąd idziesz, Panie? Ale również dokładnie to samo pytanie może, możemy zadać i świętemu Piotrowi, jednocześnie każdemu no, z tych, którzy żyją wokół nas, ale jednocześnie również trzeba nauczyć się zadawać je codziennie, jeśli nie wielekroć w ciągu dnia. Dokąd ja idę? Dokąd ja zmierzam? Skoro również adresatem Chrystusowego nawracajcie się, bo czas się wypełnił, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, jest również wypowiadane przez Jezusa Chrystusa, mój Boże, również i do mnie. A więc czyżby w oczach Bożym mój kierunek marszu nie zgadza się z tym, co nazywamy Bożym zamierzeniem, Bożym planem zbawienia każdego człowieka przezeń stworzonego? Ale wróćmy do miłości, bo przecież to jest temat, no właśnie jako główny dzisiejszego fragmentu Ewangelii. Wezwanie do miłości wzajemnej kończy dzisiejszy fragment Ewangelii Świętego Jana. Miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Na czym polega miłość wzajemna? To jak samo słowo to dookreślające tłumaczy nam na odwzajemnieniu, czyli na odpowiedzeniu na miłość, miłość doświadczoną. Natomiast trzeba, abyśmy no, pamiętali o tym, że miłość wzajemna nie jest tylko i wyłącznie ograniczona do relacji człowieka wobec człowieka. Miłość wzajemna nade wszystko odnosi się do osoby Boga i to w Trójcy Świętej jedynego. Na to wezwanie Chrystusowe, abyśmy się wzajemnie miłowali, no trzeba również spojrzeć w świetle tego starotestamentalnego nakazu miłości. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich.
Tak, duszyczki moje kochane. Bóg umiłowawszy swoich, do końca ich umiłował. Bóg tak umiłował świat. Znów potrzeba to naprawdę dotknąć, poczuć, zauważyć, wreszcie zauważyć ogrom miłości Boga, której doświadczyliśmy i której doświadczamy. Bóg tak umiłował świat. Jest konkretny przejaw Jego miłości, że Syna swego jednorodzonego dał. Miarą miłości Boga Ojca do nas jest osoba Jego jednorodzonego Syna, którego nam dał, którego nam ofiarował. Szkoda, że nie ma, no właśnie tak jasno określonego święta ofiarowania Syna Bożego człowiekowi. Chociaż cały czas z tej ofiary korzystamy. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Powiedzcie, na czym ma polegać odwzajemnienie Bogu, jeśli chodzi o taką formę miłości, taki przejaw miłości wobec nas. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za swoich przyjaciół. Na czym ma polegać odwzajemnienie się Bogu za to, że no właśnie On w swoim Synu oddał za nas swoje życie? Odpowiedź, mój Boże, w tym milczeniu wybrzmiewa sama. Proste, no, oko za oko, ząb za ząb. Syn za syna. Życie za życie. Możemy dotknąć naprawdę naszymi rękoma, jak głęboko grzech przebudował nasz sposób myślenia. Jak potrafimy być drobiazgowi w praktyce, no właśnie nienawiści wzajemnej. Że do ostatniego grosza, od, do, do ostatniego grosza z naszego dłużnika wyegzekwujemy wszystko to, co nam się należy. Zobaczcie, jeśli chodzi o ruch w kierunku do Boga, Odczuwamy totalną bezsilność, bezradność. I to nie wobec drugiego człowieka. Bezradność wobec samego siebie. Ale ten ołtarz domaga się wobec Boga od każdego z nas odwzajemnienia miłości. Jeszcze raz głośno to powiem, to słowa objawienia. Tak nas On umiłował, że Syna swego jednorodzonego dał. Bogu dzięki, że no właśnie człowiek żyjący wokół nas jest swoistym ołtarzem z woli Bożej, na którym i któremu możemy składać naszą ofiarę wzajemną wobec Boga. Zobaczcie, jak wielki obowiązek na rodzicach spoczywa z woli Bożej. Tak wychować, tak ukształtować swoje własne dzieci, nie żeby im w życiu no właśnie lepiej było, ale żeby tym, którzy będą razem z nimi, było lepiej. Żeby swoim życiem, no właśnie, potrafili, byli zdolni do tego, żeby Bogu się odwzajemnić, służąc drugiemu człowiekowi. Czy to jako lekarz, czy to jako nauczyciel, czy to jako sprzątaczka, czy to jako policjant, sędzia, prokurator. Już nie wspomnę o kapłanach. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. No i mój Boże, bidulek czeka, żebyśmy mu się odwzajemnili takim samym darem.